Witajcie! W dzisiejszym filmiku zaśpiewam wam o Jaymes Young Infinity i do tego przyłączoną piosenkę o Xbox Series X. Uwaga, zaczynamy! Przyjemnego słuchania. Już nie kup Xboxów Series Xów! To jest ohydna kons! I mroczny Rayman goni! Mroczny Rayman goni Series X-akóweczkę! Aby wystrzelił go w kosmos, bo mu to przekazałem. Series X jest niedostępny! Pamiętaj bardzo proszę, że masz... Pamiętaj, że masz zaklejać! Włączniczek masz zaklejać, włączniczek! Chwila przerwy! Tym klockiem Lego! Masz zaklejać włączniczek! Series X-akówki! Aby go nie było! Aby go nie było widać tego włączniczka, ale nie śpiewajmy o tym! Popatrzcie, jaki brzydki jest kant Series Xa! I oba górne rogi! Patrzcie, jakie to brzydkie! A najbardziej to cały kant! Kant Series Xa to zło, zło, zło! Już! Znowu chwila przerwy. Pamiętaj bardzo proszę, abyś zaklejał włącznik. Tym klocuszkiem Lego masz zakle. Masz zaklejać włącznik tym klockiem. Ty, tym klocuszkiem Lego. Masz zaklejać włącznik, aby go nie było widać. Już, już nie kupujemy Series X! To jest ohydna konsolka i klikaj włącznik wielokrotnie!
Aby go uszkodzić. Wyłącz. Okej, zaśpiewałam wam całą piosenkę. Jeżeli wam się podobała, zostawcie kciuka w górę i napiszcie wyniki w komentarzach. Zapraszamy was na pozostałe filmy z naszego kanału. Cześć i do usłyszenia. Pa, pa!